Kanoniczne drużyny rywali z gier Pokémon, a dziś zajmiemy się Wallim.
Tak więc Wally. Postać wyjątkowa nie tylko ze względu na swoją delikatną osobowość, ale również przez sposób, w jaki przedstawiony jest w różnych mediach. Choć nie pojawia się tak często jak niektórzy inni rywale, jego obecność w grach i mandze wystarcza, aby stworzyć dla niego spójną, wiarygodną drużynę. W klasycznych grach Ruby, Sapphire i Emerald jego finałowy zespół składa się z takich Pokemonów jak Altaria, Delcatty, Gardevoir, Roselia i Magneton. To drużyna dość skromna, ale oddająca jego etap rozwoju jako młodego trenera, który dopiero nabiera pewności siebie. W remake'ach Omega Ruby i Alpha Sapphire Wally powraca znacznie silniejszy. Jego zespół zawiera Roserade, Talonflame'a, Azumarilla, Magnezona, Garchompa i Gallade'a, co pokazuje ogromny progres i zróżnicowanie stylu walki. W mandze również prezentuje się ciekawie, używając Pokemonów takich jak Kecleon, Roselia, Flygon, Altaria i Magnezone. A jego drużyny z gier Sun and Moon oraz Pokémon Masters są mieszanką wszystkich poprzednich składów. Mimo różnic między źródłami można zbudować dla niego logiczną drużynę, która dobrze oddaje jego charakter. Spokojny, ale pełen determinacji. Na pierwszym miejscu nie może zabraknąć Gardevoir lub Gallade'a. Linia ewolucyjna Raltsa to symboliczne Pokemony, z którymi Wally związany jest od samego początku. Choć Gardevoir jest niewątpliwie bardziej kojarzona z tą postacią, Gallade pojawił się w o wiele większej ilości jego drużyn, dlatego zdecyduję się tutaj na tą ewolucję Kirli, choć rozumiem, że część z was może się z tą decyzją nie zgadzać. Magnezone, ewoluowany z Magnetona z gier Hoenn, to kolejny stały członek jego drużyny we wszystkich wersjach, dodających siły i stabilności. Roserade, silniejsza wersja Roselii, pojawia się zarówno w grach, jak i mandze, reprezentując rozwój i dojrzałość, podobnie jak sam Wally. Altaria to jeden z jego pierwszych silniejszych Pokemonów i doskonale pasuje do jego spokojnej, lekko eterycznej natury. Delcatty, choć w późniejszych grach była przez niego podmieniana na inne stworki, ma duże znaczenie. To jeden z jego pierwszych Pokemonów, symbolizujący początek jego podróży. Na koniec Garchomp, co prawda obecny jedynie w remake'ach i grach siódmej geny, ale wnosi agresywny akcent do drużyny i świadczy o sile, jaką Wally potrafi osiągnąć, gdy pokona swoje słabości.